Mam dla Was dzisiaj super fajną opowieść o kolorowym potworze. Kolorowy potwór idzie do przedszkola. Kolorowego potwora pewnie znacie, pewnie kojarzycie, przynajmniej niektórzy. To jest ta książka, opowiadałam o niej na blogu Tylko dla mam i ta książka, ta o tutaj, czekajcie, o tak, to są, tak naprawdę to jest to samo, czyli Kolorowy potwór po prostu, pierwsza część i to jest książka o emocjach, jedna i druga. Czym się różnią? No o tym właśnie opowiedziałam na blogu i tam macie zdjęcia i tam macie filmy, recenzje jednej i drugiej części. Pop-up, więc jak otworzycie, to wszystko Wam tam wyskakuje. A tutaj mamy, zobaczcie, jakie one są dopasowane, tu biała i tutaj białe tło kolorowego potwora, który wybrał się do przedszkola. I to jest tak, że on idzie do tego przedszkola, że tak powiem, w swoim stylu potworzastym. To znaczy rozrabia, kombinuje i wymyśla. Tu na samym początku ta jego przyjaciółka mówi, że jutro idą do przedszkola pierwszy raz. I cała ta historia jest o tym, że kolorowy potwór nie do końca był przekonany, czy w tym przedszkolu jest fajnie, czy nie fajnie, czy trzeba się tego bać, czy nie. Czyli tak naprawdę jak większość dzieci, które pierwszy raz w ogóle stykają się z nowymi sytuacjami, a już o przedszkolu to nawet nie wspominam. I tutaj jest taka fajna strona, gdzie kolorowy potwór sobie naszykował rzeczy, z którymi się chce wybrać do tego przedszkola. No i słuchajcie, ma tutaj normalnie buty na ruchome piaski, ma laser, ma maść na nietoperze. No bo nigdy nie wiadomo. Ale mamy tutaj, i tak to wygląda przez całą książkę, mamy tutaj tę właśnie dziewczynkę, która Mamy tutaj dziewczynkę, która mu mówi co i jak, jak się zachowywać, co zabrać, co mu będzie potrzebne, a co nie. I zobaczcie, kolorowy potwór nie jest zadowolony z tego, że idzie do przedszkola po raz pierwszy. W sensie, no zakładam, że nie jest zadowolony, bo nie wygląda na zbyt szczęśliwego. No i jest ciągnięty za nogę, żeby w ogóle do tego przedszkola dotrzeć. Mamy tutaj też niezadowolonych rodziców, którzy muszą pożegnać się ze swoimi pociechami i wiecie, te wszystkie lamenty. Ja swego czasu przez chwilę pracowałam w przedszkolu, takim małym, prywatnym i faktycznie byli rodzice, których musiałam siłą odciągać od drzwi, oni byli przyklejeni do dziurki od klucza, jak już ich odciągnęłam, to zaglądali przez okno. No ale dobra, wracamy do naszego potwora. I to jest tak, jak w każdym przedszkolu i jak jakby z każdą nową sytuacją. Trzeba się poznać, zapoznać, zrozumieć. I ten kolorowy potwór tutaj nadal jeszcze jest taki nieśmiały i wycofany, a my tu już powoli poznajemy dzieci, które chodzą razem z nim do przedszkola. Zauważcie, że zadowolona jest jego przyjaciółka. I teraz się dowiadujemy, że ona ma na imię Nuna.
To są w ogóle hiszpańskie imiona, także, bo to jest hiszpańska autorka. I słuchajcie, akcja zaczyna się w zasadzie tutaj, to znaczy kolorowy potwór już zaczyna działać w tym przedszkolu i zaczyna rozrabiać. Tutaj fałszuje tak, że inne dzieci muszą zatykać uszy, ale spoko, bawią się w granie na instrumentach. Tutaj pani czyta książkę, a potwór, tutaj jest napisane, lubi książki i faktycznie, bo nawet mu smakują, ale myślę, że czytanie też jest ok. Ten potwór ciągle wymyśla jakieś rzeczy. Tutaj nasza Nuna mu mówi, że nie baw się jedzeniem, potworze, przecież to nie jest zabawka. A zobaczcie tutaj, wszyscy się położyli na leżakowanie, ale nie wszyscy mogą zasnąć, mało kto może spać, bo potwór przeokropnie chrapie. I ostatecznie po całym tym dniu i po obejrzeniu tych wszystkich sytuacji, z jednej strony dziecko dowie się, jak mniej więcej może wyglądać dzień w przedszkolu. Dowie się też, że no, są postacie, w tym wypadku to jest potwór i to jest dobrze, bo to jest takie trochę oderwane od dziecięcego świata, takiego realnego. No jemu się nie podobało na początku i w porządku, miało prawo mu się nie podobać. Znam setkę dzieci, którym nie podobało się na początku w przedszkolu, a potem się rozkręciły. I mamy tutaj w końcu ten moment, kiedy właśnie się wszyscy rozkręcili, bo przecież nie tylko potwór był pierwszy raz w przedszkolu i zaczęli się świetnie z potworem bawić i on tutaj też jest w końcu zadowolony. Tutaj się wygłupiają, tutaj go malują. Jest też takie hasło i to jest nawiązanie do poprzedniej części, że ten potwór zmienia kolory w zależności od tego, jaką emocję przeżywa. I na końcu, i to jest chyba w zasadzie najważniejsze w tej książce i w każdej książce pokazującej dziecku jakkolwiek, czy śmiesznie, czy w wygłupach, czy abstrakcyjnie, czy absurdalnie, czy na poważnie, pokazującej dziecku, jak może wyglądać dzień w przedszkolu. Moim zdaniem to jest najważniejsza strona. Ostatecznie, mimo kilku wpadek, wygłupów, jakichś tam właśnie smuteczków, wszyscy są zadowoleni i potwór decyduje, że następnego dnia też przyjdzie do przedszkola. I to jest fajna decyzja, nie?